Witajcie bardzo serdecznie, witam Was w kolejnym raporcie wojennym Wojna na Ukrainie. Dzisiaj to, co wydarzyło się pomiędzy 12 maja a 14 maja, a wydarzyło się bardzo dużo, szczególnie na północy i można powiedzieć na każdym odcinku coś się działo. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za wsparcie, bardzo Wam dziękuję za dobre przyjęcie materiałów, bardzo Wam dziękuję za to, że pomagacie rozwojowi tego kanału. Jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczny i proszę o więcej. Słuchajcie, przechodzimy na mapę Ukrainy. Jeżeli chodzi o dodatkowe informacje, bo dzisiaj ich troszeczkę będzie mało, bo poświęcimy się ocenie sytuacji na froncie. Mamy tutaj informację o tym, że pierwsze samoloty F-16 polatają w czerwcu już na ukraińskim niebie. Natomiast mamy też informację o kolejnym pakiecie tutaj uzbrojenia ze Stanów Zjednoczonych, w tym wyjątkowo ma być dużo amunicji. Mamy też informację o tym, że Estonia deklaruje tutaj wysłanie żołnierzy do zachodniej Ukrainy w celach zwolnienia, przynajmniej o takim czymś rozmawiają w Estonii, zwolnienia żołnierzy ukraińskich, którzy mogą być wysłani na front. Natomiast ile w tym będzie prawdy, ciężko powiedzieć, czy to przejdzie. Jest to kolejny głos po Francji, która tutaj zastanawia się nad wysłaniem wojska na Ukrainę. Natomiast musimy tutaj też mieć na uwadze to, że mogą to być też takie próby nacisku. Słuchajcie, najważniejsza rzecz z ostatnich dni, tak naprawdę tych dni, których tutaj omawiamy, mamy informację o tym, że Siergiej Szojgu przestał być ministrem obrony, został tutaj strącony przez pana P ze stołka. Jego miejsce zajął Andrzej Biełousow, wicepremier, ekonomista. Mówi się, że chodzi tutaj bardziej o tą gospodarkę, którą jak tutaj propagandziści Rosji kazali nam wierzyć w to, że tak bardzo dużo produkują. Okazuje się, że no nie do końca tak jest. A oczywiście składy pustoszeją, Naprawy trwają, nowe się pojawiają, natomiast jest tego za mało i właśnie celem właśnie tego nowego ministra obrony będzie rozruszanie gospodarki wojennej. Tutaj póki co Gierasimow zostaje na stanowisko, chociaż pojawiają się też informacje o tym, że na jego miejscu może pojawić się jeden z twórców sukcesów 2023 roku na froncie, generał armii Siergiej Surowikin, który może zastąpić Gierasimowa. Na ten moment Gierasimow jeszcze zachował stanowisko. Zobaczymy, co będzie. Mamy też tutaj na uwadze, warto też śledzić to, co będzie robił Nikołaj Pietruszew, bo to jest typowany następca Putina. Zobaczymy. Też awansowany przez samego pana P. Zobaczymy, co będzie miało na miejsce. Słuchajcie, a my przechodzimy na linię frontu, a zaczniemy od nowej mapy. Śmiał się pułkownik Tomasz Lisiecki, że będę musiał pewnie zrobić nową mapę. No i zrobiłem. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Troszeczkę zmieniona, natomiast wyłączyłem kolory. Okazuje się, że topografię też widać na poziomicach. Myślę, że Wam się spodoba. Przejdźmy na nową mapę. Jesteśmy na nowej mapie północnego obwodu, północnej części obwodu charkowskiego. Mamy tutaj kierunki wołczański i właśnie charkowski. Ująłem ten rejon i tak naprawdę ująłem większość, może nie tyle większość, co większe siły, jakie zostały tutaj zadysponowane, bo szereg tych jednostek, które tutaj też nie ma różnych specjalnych batalionów, jak batalion Timur, czy inne jednostki, które działają i z całym szacunkiem dla nich są na tym rejonie, a ich nie zaznaczyłem. Proszę o wybaczenie, natomiast chodzi o to, żeby też nie do końca pokazywać wszystkiego. Słuchajcie, wszystkie tutaj te brygady, które widzicie, to są tak naprawdę grupy batalionowe. Wyjątkiem jest 57. Brygada Zmotoryzowana, która wysłała tutaj dwa bataliony. Pierwszy i 117 szturmowy. Ona działa tutaj w składzie właśnie dwóch batalionów, natomiast większość brygad wysłała tutaj grupy batalionowe albo batalionowe grupy bojowe stworzone z pododdziałów tych brygad. I takich brygad tutaj jest całkiem jeszcze więcej, których nie pokazuję, których nie pokazałem, nie znam umiejscowienia, wiem, że na tym odcinku działają. Mamy też działania tutaj poszczególnych batalionowych grup. Wiemy też o tych jednostkach rosyjskich, które są zaznaczone na mapach, że w tym rejonie są. Natomiast ile jeszcze jednostek rosyjskich w tym rejonie jest, ciężko powiedzieć. Słuchajcie, mamy zaznaczoną granicę, jeżeli chodzi o granicę ukraińsko-rosyjską oczywiście. I mamy też topografię z lasami, jak widzicie, możemy się przyjrzeć topograficznie. Dajcie znać, co myślicie o tym, jeżeli Wam się tylko podoba.
to super, będę bardzo wdzięczny za Waszą opinię. Natomiast Rosjanie nacierają po zajęciu kilku miejscowości, wiosek tak naprawdę. Prawdopodobnie dzisiaj zajęli lokacji, to jest strona ukraińska wycofała się na południe, na swoje pozycje tak naprawdę. To jest tak naprawdę strefa szara. Tutaj mamy Park Narodowy i mamy Wołczańsk. Skoncentrujmy się pierwsze na kierunku charkowskim. Działają tutaj pododdziały różnych oddziałów ukraińskich. Piecze tutaj przejęło dowództwo 42. Brygady Zmechanizowanej z elementami 13. Brygady Hartii, która tutaj wysłała też swoją grupę batalionową prawdopodobnie. I mamy też jednostki Kraken, które też zostały tutaj częściowo przesłane. Natomiast gros sił Krakena działa pod Czasiw Jarem. Mamy tutaj próby dalszego ataku rosyjskiego na południe w kierunku Leptisi, czy jak to się ładnie nazywa. Na ten moment tutaj sytuacja jest w miarę stabilna, ustabilizowana. Rosjanie atakują piechotą, przy pomocy też dronów i artylerii. Natomiast strona ukraińska, że tak powiem, po opuszczeniu tej strefy szarej, nieumocnionej, stopniowo cofa się w kierunku swoich pozycji umocnionych. Na Military Land jest zaznaczona mapa umocnień, można tutaj sprawdzić. Te umocnienia przebiegają w granicach od 10 do 15 km. W najgłębszym miejscu Rosjanie wkroczyli na kierunku właśnie tutaj charkowskim na 5 km i na kierunku wołczańskim też na 5 km, więc zobaczymy, co dalej. Ta strefa buforowa może mieć tutaj miejsce, może być stworzona przez stronę rosyjską. Natomiast na kierunku właśnie wołczańskim mamy działania rosyjskie na terenie Parku Narodowego oraz w kierunku Wołczańska. Rosjanie co prawda wdarli się do miejscowości, natomiast kontratak wykonywany przez oddziały 57. i Korpusu RDK, to rosyjskich żołnierzy walczących po stronie ukraińskiej, jak zobaczycie w filmiku, spowodował, że Rosjanie zostali wyparci z północnej części Wołczańska. Wołczańsk jest przedzielony przez rzekę Wowcze i tutaj mamy też działania w rejonie zakładów mięsnych. Dzisiaj sytuacja wydaje się być na tym kierunku ustabilizowana, te ataki zostały odparte, walki toczą się na przedpolu Wołczańska. Jak mówi sam Butuzow, Wołczańsk jest kontrolowany w całości przez stronę ukraińską, a więc te posiłki, które tutaj dotarły, widać, że bardzo szybko docierały te pododdziały. Dowództwo ukraińskie miało tutaj plan, ten plan był widocznie bardzo mocno też ćwiczony, szybkiego przerzutu pododdziałów, które były przygotowywane do takich działań i pewnie tutaj można powiedzieć, że I o ile odcinkiem charkowskim dowodzi dowództwo, czy sprawuje pieczę nad tym odcinkiem dowództwo 42. Brygady, to kierunkiem wołczańskim można powiedzieć, że z wojskowego tutaj trybu, czy powiedzmy dowodzenia, tutaj stanowisko dowodzenia tego odcinka spoczywa w rękach 57. Brygady, która odpowiada za ten rejon i jej są podporządkowywane dodatkowe jednostki, w tym 125. Brygady Obrony Terytorialnej Lwowskiej. Natomiast dzisiaj mamy informację, że Rosjanie atakowali na wschód od Wołczańska. Ataki tutaj też w rejonie samego Wołczańska były odpierane przez stronę ukraińską przy pomocy dronów, artylerii oraz lokalnych kontrataków. Cały czas mamy tutaj dopływ świeżych sił. Mam wrażenie, że tu jest właśnie taki efekt pierwszego rzutu jednostek alarmowych, drugiego i trzeciego rzutu. Sami Rosjanie przyznają w swoich rozliczeniach, że strona ukraińska została zmuszona, przynajmniej oni tak to tłumaczą, że strona ukraińska została zmuszona do przerzucenia w ten rejon około 3 brygad. Oczywiście przeliczeniowo możemy mówić o 3 brygadach, natomiast myślę, że tutaj jest szereg różnych batalionów, grup batalionowych z różnych brygad o równowartości nawet i do 5 brygad bym tak to tutaj obliczał, jeżeli weźmiemy pod uwagę siły, które były na miejscu i które dopłynęły i dopływają. I to będzie rosło. Mówi się, sam Budanow mówi tutaj o ustabilizowaniu sytuacji i że strona ukraińska będzie w stanie przywrócić sytuację sprzed wtargnięcia w przeciągu kilkunastu dni, więc pewnie stopniowo będą tutaj wyniszczali stronę rosyjską, która większość atakuje właśnie na piechotę ze wsparciem dronów. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten odcinek, to tyle. Przejdźmy na odcinek kupiański. Jesteśmy na północnym odcinku kupiańskim. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, uaktywniła się strona rosyjska, która atakowała w rejonie Synkiwki, w rejonie Kysliwki, Kotlariwki i Tabaiwki. Co ciekawe, na tym odcinku frontu po odesłaniu pododdziałów, w większości podejrzewam elementów 57, część elementów 57 zostało. Możliwe, że ona będzie jakby to dowództwo z pozostałymi częścią będzie później przerzucane docelowo w rejon Charkowa. Ono tam pewnie zostanie aż do przywrócenia stabilności tego odcinka frontu i że tak powiem, po zabezpieczeniu go będzie tam uzupełniana. Natomiast jej miejsce, co już się tutaj pojawiło, pojawiają się jednostki 116 Brygady Zmechanizowanej, pokazała się jednostka rozpoznawcza artylerii i podejrzewam, że reszta brygady po odpoczynku z Awdijiwki też powraca na front. Jeżeli chodzi o ten odcinek, to tyle. Walki też na odcinku 77 Brygady Powietrzno-Desantowej. Przejdźmy na odcinek południowy. Jeżeli chodzi o południowy odcinek frontu, tak jak powiedziałem, tutaj walki na odcinku 77. Mamy walki w rejonie Makijewki oraz na południu. Tutaj po przegrupowaniu, prawdopodobnie tak wygląda teraz ugrupowanie ukraińskie. Wiemy, że w ten rejon został ściągnięty, w rejon Tern, został ściągnięty pod oddział 3. Brygady Szturmowej, który prowadził już działania tutaj szturmowe na tym odcinku frontu, właśnie w rejonie Tern. Kontratakowali. Mamy też tutaj rozbicie rosyjskich ataków przez pododdziały 60. i 63. Brygady. Przypominam, że to wszystko wygląda na współdziałanie w ramach korpusu, który tak naprawdę powstał, o którym też informowałem i o tym też możecie poczytać. Te informacje jawnie pokazują, że o piękną, przepraszam za takie słowo, ale to dobrą współpracę pomiędzy 60., 63. i 45. Brygadą Artylerii, które tutaj potrafiły rozbić ataki rosyjskie, nim one tak naprawdę weszły w styczność bojową ze stroną ukraińską. Filmiki, które też zobaczycie, pokazują te ataki, które tutaj zostały odparte przez stronę ukraińską, natomiast też, tak jak powiedziałem, kontrataki wykonywane przez bodajże drugi batalion szturmowy 3.
Там лишилось троє. Це давай дирку може зразу
Brygady Szturmowej został tutaj też udokumentowany właśnie w rejonie Tern.
Ти ж тільки на людей не наводь, а то розріжеш пополам.
Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy jeszcze walki w Lesie Serebriańskim. Tutaj mamy kontrataki wykonywane przez stronę ukraińską, łącznie z atakami, z nawałami artyleryjskimi, co tylko pokazuje, że faktycznie i też amunicja dociera już na front w większych ilościach i tych ataków artyleryjskich po stronie ukraińskiej jest więcej.
Ну, мішків тут немає. Подивись, де мішки знаходяться. Так, їжака тут, блядь.
Przejdźmy na odcinek sywierski. Jesteśmy na odcinku sywierskim. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy tutaj dalsze walki w rejonie Biłochoriwki, gdzie strona rosyjska atakowała. Mamy też ukraińskie ataki przy pomocy dronów i artylerii na pozycje rosyjskie. Walki w rejonie Wierchokamiańskie oraz Spirne. Rosjanie zaatakowali w rejonie Spirnego też i piechotą. Zostali odparci. Walki w rejonie Waimki, linii kolejowej na Waimkę, bez sukcesów strony rosyjskiej na tym odcinku frontu. Potwierdziły się informacje o zajęciu Wesołe miejscowości. Rosjanie rozpoczęli ataki na ukraińskie pozycje nad Wesołe. Zostali też odparci. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, to tyle. Przejdźmy na odcinek bachmucki. Jesteśmy na odcinku bachmuckim. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, prawdopodobnie z frontu został wycofany 217 Pułk Desantowy z 98. Brygady Gwardii, Dywizji Gwardii, przepraszam, i przeniesiony na odcinek charkowski. Natomiast jego miejsce prawdopodobnie została przeniesiona 200. Brygada. Nawet bardziej bym tutaj myślę, że zagęszczone zostały rejon Bogdaniwki. Kontratakowała tutaj grupa batalionowa z 24. Brygady, która prowadziła aktywne działania bojowe w rejonie właśnie masywu leśnego w rejonie Bogdaniwki. Ataki rosyjskie W rejonie Czasiw Jaru, jeżeli chodzi o dzielnicę kanał, za kanałem, brak sukcesów, natomiast udało się stronie rosyjskiej poszerzyć włamanie, czy powiedzmy to ten sukces, który był tutaj na południe od Czasiw Jaru, gdzie po zdobyciu prawdopodobnie już Krasnego udało im się wbić takim klinem. Będą mieć tutaj dość ciężkie walki, musieli stoczyć, żeby dotrzeć do samego kanału, poszerzyć to i będą próbować pewnie przekroczyć kanał i obejść Czasiw Jar od południa. Natomiast sytuacja, mimo że ten sukces rosyjski jest, nadal nie jest tutaj zagrożeniem bezpośrednim dla złamania obrony w rejonie Czasiw Jaru. Walki w rejonie Kliszczejiwki, na północ od Kliszczejiwki, na wschód od Kliszczejiwki, strona ukraińska atakowała w rejonie Kurdimówki za pomocą dronów i potwierdziły się informacje, że Brygada Pomsta faktycznie zajęła, czy przejęła tutaj odcinek po 28. Brygadzie Zmechanizowanej, która została przeniesiona na południe, więc mamy tutaj potwierdzenie pewnych rzeczy. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, to tyle. Przejdźmy na odcinek Gorłówki. Jesteśmy na odcinku Gorłówki. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy tutaj ataki rosyjskie w rejonie Drużba Toreckie, tutaj bombardowane i ostrzeliwane, oraz walki cały czas w rejonie Nowoaleksandriwki, Archanielskie w kierunku Kałynowego. Rosjanie nie uzyskali tutaj powodzenia. Prawdopodobnie z tego frontu została wycofane częściowo oddziały właśnie Brygady Chartii, grupa batalionowa. Mamy aktywne działania związane ze 110, która tutaj walczy i wspomaga obrońców. Mamy też działania ukraińskiej 47, która tutaj dość aktywnie prowadzi obronę, taką aktywną obronę manewrową na swoim odcinku przy pomocy Bradleyów. Kolejny filmik z udziałem Bradleyów na tym odcinku frontu. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, tak jak powiedziałem, częściowo prawdopodobnie wycofana z frontu i przerzucona na inny odcinek, elementy przerzucone na inny odcinek frontu właśnie 3. Brygady Szturmowej. Zobaczymy, przejdźmy na odcinek Awdijiwki. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, potwierdziły się informacje o zajęciu częściowym, zajęciu umańskie. Strona ukraińska przekroczyła tutaj rzeczkę i wdarła się na płaskowyż, czy powiedzmy na to wzniesienie. Natomiast walki cały czas trwają w tym rejonie frontu. Walki w rejonie Nataliowej, gdzie aktywnie tutaj działa 28 przy pomocy dronów.
Kontruje tutaj uderzenia rosyjskie. Rosjanie, że tak powiem, zajęli tutaj część terenów na południe od Pierwomajskie i zbliżyli się do Newerskiego od strony wschodniej i północnej. Natomiast brak innych sukcesów. Przejdźmy na odcinek południowy. Jesteśmy na południowym odcinku frontu, jeżeli chodzi linii A to oczywiście, jeżeli chodzi o ten rejon, mamy dalsze postępy rosyjskie w rejonie Krasnochoriwki. Jeżeli chodzi o ten rejon, Rosjanie wdarli się do wschodniej części Krasnochoriwki i do centrum, można powiedzieć, pogłębili to włamanie tutaj w centrum miejscowości. Walki w rejonie na zachód od Marinki, w rejonie Pobiedy oraz na kierunku Konstantynówki, gdzie uderzali. Pojawiły się też ataki na południe od Sołodkie, odparte przez 72. Brygadę. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, to tyle. Przejdźmy na Zaporoże. Jeżeli chodzi o Zaporoże, mamy walki w rejonie Wełyki Nowosiłki oraz Orichowe. Przejdźmy na odcinek Wełyki Nowosiłki. Jeżeli chodzi o odcinek właśnie w rejonie Wełyki Nowosiłki, Rosjanie po zajęciu, częściowo zajęciu tutaj południowego odcinka Staromajorskiej i południowego odcinka Urożajne, atakują dalej na kierunku Urożajne Staromajorskie i dalszego tutaj grzbietu. Chcą uzyskać całkowicie tutaj ten grzbiet troszeczkę flankuje stronę te pozycje ukraińskie na tym wzgórzach flankują troszeczkę rosyjskie próby wdarcia się do Staromajorskie. Natomiast walki bardzo zacięte na tym odcinku frontu. Walki w rejonie Priutnego. Jeżeli chodzi o ten odcinek, strona ukraińska wykonywała tutaj ataki przy pomocy dronów oraz sporadycznie artylerii. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, to tyle. Przejdźmy na odcinek Robotyne Werbowe. Jesteśmy na odcinku Robotyne Werbowe. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy tutaj działania w rejonie Robotyne wykonywane przez pododdziały 71 i 70 zmechanizowanego 42 Dywizji Rosyjskiej, które atakowały. Wsparcia tutaj udzielała strona ukraińska obrońcom odwodowa 118 Brygada, która tutaj przy pomocy artylerii i dronów wspierała pododdziały 141 i 65 Brygady. Ataki w centralnym odcinku frontu bez sukcesów oraz w rejonie na północny zachód od Werbowe, gdzie też atakowali żołnierze rosyjscy bez sukcesów na tym odcinku frontu. Przejdźmy na odcinek chersoński. Jeżeli chodzi o odcinek chersoński, mamy działania w rejonie Krynek. Rosjanie kontratakowali, przepraszam, nie kontratakowali, tylko atakowali w rejonie Przyczółka, zostali odparci. Strona ukraińska ostrzeliwała Ołeszki, w rejon Ołeszek, Kozaczej Lacherii oraz Nowej Kachowki. Strona ukraińska była atakowana przez stronę rosyjską przy pomocy artylerii i dronów od ujścia Dniepru aż przez Chersoń do Berysławia. Różne cele, jak zazwyczaj, i różne punkty. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, to tyle. Jeżeli chodzi o ten raport, to też tyle. Dziękuję Wam.
Pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu, jeżeli Wam się tylko podobało. Zapraszam do zostania patronem czy patronką na YouTubie czy na Patronite. Będę Wam bardzo wdzięczny. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!